Cześć! Witam serdecznie na kanale Mania Yogi. Zapraszam Cię na krótką lekcję, podczas której wzmocnimy, a później rozciągniemy obszar pośladka. Ta lekcja może być szczególnie przydatna osobom, które długotrwale siedzą w ciągu dnia, przez co ten pośladek jest osłabiony, a w takim dalekosiężnym planie zaczyna po prostu doskwierać w sposób albo objawiający się bólem tutaj z przodu, na wysokości kolca biodrowego, jakimiś takimi przykurczami, bólem pleców, różnymi dolegliwościami. Zachowując właśnie taką higienę pośladka, w takim sensie, że wzmacniając go i odpowiednio rozciągając, mamy szansę tego po prostu uniknąć, nawet jeżeli jesteśmy zmuszeni siedzieć wiele godzin w ciągu dnia. Zapraszam Cię na matę, na dywanik, na ręczniczek, cokolwiek. Nie będą to ćwiczenia, które wymagają jakichś super, super antypoślizgowych właściwości, więc nawet jeśli nie masz maty, możesz je zrobić spokojnie w domu na takim w miarę miękkim podłożu, żeby kolana nie bolały. Usiądź sobie w ten sposób, żeby Twoje kolana były szerzej niż biodra, a duże palce stóp ze sobą połączone. Weź wdech, podnieś ręce do góry. Z wydechem wciągnij lekko pępek do środka, połóż dłonie na macie. Na następnym wdechu jeszcze bardziej wyciągnij się do przodu z taką intencją wypinania trochę ogona do tyłu, a twarzy przed siebie z wydechem. Znów nieco niżej. Jeszcze raz wdech. Rosnę kręgosłupem. Wydech. Opuszczam tak nisko czoło, jak to możliwe. Może uda się położyć na matę. Łokcie wyprostowane, ręce tutaj zostają aktywne, nie puszczamy wszystkiego w dół, bo chcemy też poprzeciągać sobie troszkę plecki. I tutaj jeszcze ze 4 oddechy, tak żeby poczuć, że osiedliśmy niżej, biodra zaczynają puszczać, a pozycja staje się coraz bardziej wygodna.
Na następnym wdechu podnieś się do góry, do klęku podpartego, z wydechem przyciągnij kolana tak, żeby stanęły pod biodrami. Zróbmy sobie tutaj wdech. Niech zapadną się plecy, uniesie ogon, uniesie głowa. Na wydechu podwiń ogon. Zaciśnij pośladki, popatrz na pępek. Zrób jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Wdech. Nie spiesz się. Wydech. Skup się na tym, żeby rzeczywiście poczuć, co robi ciało. Z kolejnym wdechem ustaw plecy neutralnie, podnieś do góry prawą nogę, stopa na fleksie, ustawi nam właściwie tą nogę. Chcemy jeszcze opuścić lekko prawe biodro, nie przechylać się na lewą stronę, tu gdzie jest łatwiej, a prawa noga prawie że nie pracuje, tylko wzmocnić też grzbiet, brzuch. Oddychaj spokojnie i trzymaj się pozycji. Jeszcze 3, 2, 1. Weź wdech, wyprostuj nogę. Cały czas utrzymujesz stopę na fleksie, wypchnij mocno piętę. Znowu popraw się trochę, bo ciało jednak samo nam ucieka <laughs> do lewej, broni się przed wysiłkiem. Jeszcze 3, 2, 1. Z wdechem ustaw stopę na point, czyli palce do góry, podnieś nogę tyle, ile się da. Z wydechem opuść kolano na matę. Lewa noga, wdech, zgięte kolano, pięta w górę, mocno zaciśnięty pośladek, wyrównaj ciężar, opuść lewe biodro, zostań. 3, 2, 1. Wdech, stopa point. Noga do tyłu, może też zostać flex, zobacz jak Ci łatwiej. Najważniejsze, żeby teraz z tej prawej strony <laughs> trochę przeciągnąć ciężar na lewą. Jeszcze 3, 2, 1. Stopa już na pewno na poincie. Wdech, noga wysoko do góry, wydech. Opuść kolano w dół, weź wdech. Niech grzbiet zapadnie się. Popatrz w kierunku sufitu. Z wydechem koci grzbiet, zaciśnij pośladki. Wdech, krowi grzbiet. Wydech, koci. Ostatni raz. Wdech i wydech. Na następnym wdechu plecy neutralne, noga prawa do tyłu, na poincie czy na fleksie, nieważne, z wydechem zegnij kolano i dotknij kolanem łokcia po zewnętrznej stronie, tego prawego. Wdech, powtórzymy jeszcze 4 razy. Wydech. Wdech i wydech. 2. Wdech. Wydech. 1 wdech i wydech. Na wdechu noga do góry, do tyłu, tak wysoko jak się da i pulsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Ostatni wdech, podciągnij stopę bardzo wysoko z wydechem. Kolano idzie do przodu, ustaw stopę między dłońmi. Na następnym wdechu postaraj się delikatnie wyprostować prawą nogę, tyle ile się da. Kić, kić. Koty nie lubią ćwiczeń, absolutnie. <laughs> Zadrzyj palce prawej stopy. Może się tak zdarzyć, że braknie rąk, no, że to się po prostu tutaj nie udaje. Wtedy szybko złap jakąś kostkę, książkę, cokolwiek, co pomoże Ci się podeprzeć. Wycofaj to prawe biodro do tyłu, tak żeby było ono mniej więcej na równi z lewym. I rozciągnij. 3, 2, 1. Odstaw stopę, zegnij prawe kolano, weź wdech, podnieś ręce do góry. Na wydechu dłonie przenieś sobie na plecy, palce w dół i naciśnij nimi tak, jakbyś chciał podwinąć ogon, jeszcze bardziej zarysować ten ruch. Nie musisz być maksymalnie nisko, możesz być wyżej. Postaraj się zaktywizować pośladki. Ten po lewej stronie łatwiej nam się w tej pozycji napnie, ten po prawej trochę trudniej, ale spróbuj. 3, 2 i 1. Wdech. Ręce do góry, możesz troszkę opuścić biodra. Wydech, dłonie na matę. Na wdechu prawa noga sunie po macie do góry. I z wydechem <laughs> odstaw kolano na matę. Lewa noga, wdech do góry. Lewa noga, wdech do góry. Wydech, zegnij kolano, dotknij po zewnętrznej stronie lewego łokcia. Góra noga, wdech. Wydech. Góra, wdech. I wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech. Wydech. Do góry wdech. I wydech do łokcia. Na wdechu noga wysoko do góry, tak wysoko jak się da. I pulsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Ostatni wdech, podciągnij nogę w górę z wydechem do przodu, stopa między dłonie. Wdech, prostujemy lewe kolano, pociągnij do tyłu biodra, pomalutku zadrzyj palce lewej stopy, skorzystaj z podpórki lub nie. Nie chodzi tutaj o to, żeby jakoś mega nisko w tej chwili zejść, ale żeby trochę poczuć tylną taśmę i pośladek. Wydłużone plecy. Jeszcze 3, 2 i 1. Zegnij z powrotem lewe kolano. Weź wdech. Podnieś ręce do góry. Tutaj przeciągnij biodra, wydech, dłonie na pośladki. Możesz na wdechu odepchnąć się troszkę od maty, próbując rzeczywiście zacisnąć pośladki, podwinąć ogon. 3, 2. Im mocniej zaciskasz, im mocniej podwijasz, będziesz też czuć tutaj z przodu okolice kolca biodrowego rozciąganie. Wdech, ręce w górę, biodra nisko. Wydech, dłonie mata.
Na wdechu noga sunie po macie do góry. Przeciągnij ją. Wydech, odstaw kolano na matę. Podwiń palce stóp, weź wdech, niech grzbiet się zapadnie. Z wydechem odepchnij się dłońmi, przejdź do psa z głową w dół. Rozciągnij dobrze nogi. Zawsze możesz sobie zgiąć kolana. Nie musisz na siłę dociskać pięt. Najważniejsze tutaj w tym psie tak naprawdę jest ustawienie kręgosłupa, żebyśmy nie byli zgarbieni na przodzie, a wysunięci pośladkami maksymalnie do góry, do tyłu, niezależnie od tego, co robią wtedy nogi. Ok. Na wdechu popatrz przed siebie, przenieś prawą, lewą stopę w kilku lub w jednym kroku. Na początek maty wypłaszcz plecy z wydechem. Zegnij kolana, opuść czoło. Wdech, długie plecy. Jesteśmy w takim krzesełku podpartym. Wydech w dół. Wdech, wydłuż. Wydech w dół. Ostatni raz. Wdech, wydłuż plecy. Spróbuj doprostować kolana. Wydech. Albo zostajesz tutaj, troszkę rozluźniasz szyję, albo schodzisz nieco niżej. To nie musi być maks, tyle, żeby poczuć tylną taśmę i rozciąganie też pośladka. Czyli taki, powiedzmy, półskłon pogłębiony. Ok, na następnym wdechu zegnij sobie znowu kolana solidnie, podnieś ręce do góry. Wydech, zejdź niżej pośladkami. Trzymamy pozycję krzesełka Utkatasana. Możesz pobawić się ustawieniem miednicy przód lub tył, zobaczyć, jak jest ciężej. Nadmiernie się na pewno nie wypinaj. Jeszcze 3, 2, 1. Wdech, wyprostuj kolana, przeciągnij się. Wydech, skłon. Opuść opuszki palców na matę. Na wdechu rozstaw sobie stopy na szerokość bioder. Popatrz do przodu. Z wydechem opuść głowę, rozluźnij łokcie. Lewe kolano zegnij, weź wdech, pociągnij prawą rękę do góry. Zostań tutaj. Prawe kolano jest proste. Dzięki temu możesz poczuć właśnie w tym obszarze, głęboko w pośladku, rozciąganie. 2, Na wydechu opuść dłoń i zegnij prawe kolano. Lewe kolano prostuje się, lewa ręka do góry, wdech. Jeszcze dwa. Wypinaj mocno teraz po lewej stronie pośladek. I na wydechu opuść z powrotem w dół. Wdech, wypłaszcz plecy, przesuń trochę ciężar na przód, na palce stóp. Niech pięta stanie się lekka, a z wydechem opuść ciężko głowę, ciężko ręce. Można zgiąć kolana, jeśli bardzo ciągnie, ale cały czas ogon sięga w górę. Luźny, miękki skłon. Z wdechem popatrz przed siebie, wydłuż plecy. Z wydechem zrób przysiad i opuść pośladki na ziemię. Nogi troszeczkę do przodu, oprzyj sobie ręce za plecami, palcami do tyłu. Wdech, wyprostuj prawą nogę, wydech, zegnij w kolanie, stopa na flex, ustaw kostkę nad kolanem. Tutaj na udzie w takim miękkim miejscu, żeby nie bolało. I teraz wdech, wydłuż nieco plecy. Kolano odwodzisz do zewnątrz, oczywiście bez przesady, bez takiego silnego ruchu. I zobacz, czy czujesz rozciąganie w pośladku. Jeśli nie, zmniejsz odległość lewej stopy od ciebie i zobacz teraz. Dalej nic. Przyciągasz stopę. Może już tutaj coś się pojawi. Nie rezygnuj z prostych pleców, z wydłużenia. To tylko pomoże zwiększyć odczucia w prawym pośladku. Ok. I powolutku odjeżdżamy tą lewą nogą. Opuszczamy prawą, wdech, lewa noga do góry. Wydech, zegnij kolano, stopa na fleksie, kostka nad kolanem prawym. Znowu wdech. Długie plecy. Zobacz, czy coś czujesz. Nie? Podchodzimy bliżej. Można sobie tą nogę, która jest nad kolanem, poprawić. Dla osób, które mają większy zakres ruchu w biodrze, może być efektywniejsze ustawienie pięty na udzie. Większość pewnie będzie wolała piętę poza udem. Cały czas lewe teraz kolano napiera do przodu, odwodzisz.
Wystarczy, odjedź prawą nogą, opuść lewą. Skrzyżuj nogi i usiądź wygodnie. Ręce do góry, wdech. Popatrz na kciuki, wydech. Dłonie do serca. Dziękuję bardzo za tą krótką lekcję. Te ćwiczenia, które wykonywaliśmy, można w dowolnej ilości powtarzać, tak żeby dobrze poczuć wzmocnienie, dobrze poczuć to ciepełko głęboko w pośladku, a później porządnie go rozciągnąć. Zachęcam do zostawienia oceny, <laughs> takiej lub takiej, do zostawienia komentarza, no i przede wszystkim do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam tutaj ze słonecznego Splitu. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.